Witam serdecznie na kolejnym odcinku Poradnika Alienowanego. Nazywam się Jarosław Szynkarek. Zaczynamy nowy cykl Randkowanie po rozwodzie. Część pierwsza to jest SMV. SMV jest to Sexual Market Value, wartość na rynku randkowym, bym powiedział, w tłumaczeniu swobodnym na polski. I chciałbym, żebyśmy przeanalizowali sobie, jak się zmieniła atrakcyjność, gdy byliście w związku. No, jako że jest ten odcinek świąteczny, myślę, że będzie optymistyczny i pocieszy ojców, którym no nie dane było spotkać się z dziećmi. Słuchajcie, jest taki wykres SMV, tutaj macie w zależności od wieku, jest ustalony naukowo, zbadany i tutaj macie różowa to jest atrakcyjność kobiet, powiedzmy dziesiątki to są najatrakcyjniejsze kobiety, no a niebieski to jest atrakcyjność mężczyzn. SMV w wieku 23 lat to kobieta jest w swoim prime, kobiety są najpiękniejsze, najbardziej pożądane, natomiast kawaler to ma wartość tylko 3,5, bo to już się mówiło, kawaler to nie jest mężczyzna, bo to jeszcze jest młody człowiek, tak? Kobieta jest w swoim prime, w najlepszym wieku, a mężczyzna jest na dorobku, bo co on tam wie w wieku 23 lat. I teraz tak, jak to się może zmieniać dalej ten wykres? Zastanawiamy się na pewno, zastanawiacie się. I teraz tak, odczucie własne z wiekiem, jak się pyta respondentów, którzy no nie mają pojęcia o tym wykresie, no to kobiety mają takie wrażenie, że one są tak atrakcyjne jak w wieku najbardziej atrakcyjnej, większej swojej atrakcyjności, w wieku 23 lat, potrafią wrzucić swoje zdjęcie z taką, to zdjęcie nazywałem najlepsza wersja samej mnie, które wiecie, jest trudny wiek do ustalenia, ale generalnie jest ona bardzo młoda. I takie jest odczucie własne, czyli i kobieta po prostu potrafi przyjść na randkę o 20 parę lat starsza i o 20 parę kilo większa, gdzie talię to zobaczysz tylko pod rentgenem. No i szkoda gadać. Natomiast ich poczucie własnej, przesadzone poczucie własnej atrakcyjności załamuje się w wieku po prostu, gdzie mężczyźni wymierają, bo w wieku 65-67 lat no to już dużo po prostu mężczyzn umiera i wtedy no ta atrakcyjność jakby jest obiektywnie zmniejszona przez małą obecność mężczyzn na rynku. Natomiast mężczyźni uważają, że im bardziej są starsi, tym konar trudniej się zapala i tak dalej, no i ich wartość po prostu z czasem maleje, optymalna jest w jakimś wieku tym samym co kobiety. Natomiast jeżeli chodzi o media i reklamy, no to kobiety, nie wiem czy zauważyliście, bardzo często są pokazywane kobiety po 40 i starsze z mężczyzną dokładnie w jej wieku. No i tutaj jest forsowany taki wykres, w którym kobiety mają swoje maksimum w wieku 20-20 paru lat, mężczyźni mają mniejszą wartość, ale wysoką dosyć i ta wartość maleje kobiet i spotyka się z wartością mężczyzn w wieku lat 31, po czym razem godnie się starzeją i wartość na rynku randkowym ich jest taka sama, tak? Czyli kobieta Zawsze może znaleźć partnera w swoim wieku, nie ma żadnego z tym problemu. W rzeczywistości wykres porusza się następująco. W wieku od lat 23, od prime do 30 następuje bardzo znaczne obniżenie atrakcyjności kobiet, wywołane tym, że my mężczyźni mamy biologicznie zaprogramowane badanie płodności i kobiety po prostu, no wiem ze źródła, z porodówki, mam rodzinę, która tam pracuje, że po prostu kobiety starsze no, ciężko rodzą, jest duża też, problemy są z donoszeniem ciąży i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie kobiety nie są już tak atrakcyjne i my jesteśmy biologicznie zaprogramowani, żeby to wyczuwać i tego się nie przeskoczy, to sobie nie można tego wytłumaczyć, po prostu kobiety w tym wieku no, bardzo tracą na urodzie, natomiast mężczyźni no, w niewielkim stopniu zdobywają doświadczenie życiowe i ich wartość rośnie i spotyka się w wieku lat 30. Zwracam uwagę, jest to bardzo ważny punkt poruszany później, takie pojęcie się pojawia, the wall. Jest to, kiedy się te wartości przecinają, to jest the wall i tutaj się mówi głową muru nie przebijesz, to jest coś takiego synonim problemu nie do pokonania, symbolem tutaj na przykład jest chiński mur i później będziemy omawiać, co to dokładnie znaczy. I teraz tak, w następnych kilku latach, 5 około latach jest tak, że mężczyźni bardzo gwałtownie zyskują na wartości randkowej, natomiast wartość randkowa kobiet gwałtownie spada. Chodzi o to, że mężczyźni w tym wieku po prostu już mają duże doświadczenie zawodowe, zarabiają konkretne pieniądze, jeszcze są bardzo atrakcyjni, jeżeli pracują nad sobą, to mają jeszcze rzeźbę, sylwetkę, tężyznę fizyczną, ładnie wyglądają i no przede wszystkim są ustatkowani, no i mają konkretny przychód, tak? A kobiety, no niestety to nasze oko męskie nie da się oszukać, próbują robić wszystko, malować się jakieś tam cudawianki, kremy, żeby tylko sobie troszkę wieku ująć, tak? I SMV 35 lat, kobieta ma wartość 2, 2, a mężczyzna 10. Opcje mężczyzny nie każda kobieta, tylko kobieta w każdym wieku można startować, ale to nie jest takie oczywiste, że jak będziesz miał, to nie równa się temu, że jak będziesz miał 35 lat, to wszystkie panny będą twoje. Może wziąć to trzeba było pod uwagę takie, że jeżeli miałeś jakąś koleżankę z podstawówki, którą, albo na przykład z liceum, którą byłeś bardzo zainteresowany, no to sprawdź, czy ona jest teraz jeszcze panną, znaczy jest jeszcze do wzięcia, jest singielką i możesz ewentualnie startować, bo jakby masz teraz lepszą pozycję przetargową, tak? Kompletny wykres wygląda w następujący sposób. Jak widzicie tutaj wartość kobiet cały czas maleje, a mężczyzn powoli maleje wraz z czasem, tak jak tutaj widać. I takie chciałbym przeanalizować szybko kilka przykładów. Znam taki przykład, kolega 33-letni, podrywał no, dziewczyny w różnym naprawdę wieku i na przykład tu była szesnastka i to jest tak, że jej wartość randkowa była 6,5, jego 8 i ona randkowała w górę, tak? Tutaj jest tak, że miałem kolegę, który czekał, aż jego partnerka, bo rodzice się nie chcieli zgodzić, osiągnie pełnoletność, żeby mógł się z nią ożenić. No i ona miała 18 lat, on 36, no tu powiem tak, że to jest dosyć duży wyczyn, bo ona miała wartość randkową 8,5, on 9,5, tak? Jednak ich związek się zakończył, po prostu jak się postarzał, ona w wieku lat 30 paru, to jedno poszła, po prostu zostawiła go, tak? I teraz tak, tu jest taki przykład kolegi, którego znam. Ona miała 19 lat, po dyskotece do niego przechodziła, gdzie była po prostu, jak to on mówił, frajerzy stawiali jej drinki, tańczyli, zabawiali dowcipami, po czym ona wychodziła po angielsku sama, dając im fałszywe numery telefonów i przychodziła do niego się realizować w zakresie romantyzmu, czytali prawdopodobnie, podejrzewam, wiersze do rana, tak? 19-letnia chyba nowa dziewczyna. I teraz tak, patrzcie, tutaj jest takie coś, że ona miała wartość 9,5, on 6, tylko że miał 196 cm. No to wzrost bardzo jest ważny u mężczyzny, może podnieść twoją wartość randkową. Znam też taki przypadek, kiedy 35-latka była z 50-latkiem i tutaj widzicie, że 15 lat różnicy to nie jest żaden problem dla mężczyzny w wieku lat 50, bo jest przewaga wartości o 1,5, tak? I w tym momencie dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie zostawić łapkę, aby ten jakby odcinek był bardziej promowany przez algorytmy i trafiał do tak wielu ojców, jak to tylko możliwe. Mam nadzieję, że oni będą mogli również po prostu za tym materiałem poruszać się w materiałach. Zapraszam do innych materiałów, które nie są o randkowaniu, tylko o utrudnianiu kontaktu z dziećmi. Zostaw koniecznie komentarz, każdy czytam, każdy ma wpływ na kanał i jest to bardzo ważne, żeby wasze komentarze są merytoryczne, są bardzo ważne, żeby rozwijać kanał, żeby szedł w takim kierunku, jakim byście chcieli, żeby był postęp w tej walce z alienacją. I koniecznie zasubskrybuj i zrób sobie powiadomienie, żebyś był na bieżąco. Zapraszam na kolejny odcinek.